Zastanawia mnie tylko jedna rzecz. Czy taka skrzynia biegów w ogóle jest łatwo dostępna, bo zaraz się okaże, że zatrzymam się na etapie szukania, bo jej nigdzie nie ma. Ale sam samochód jest naprawdę ciekawy. Kurde, no fajny jest. Przepiękna tapicerka, jeżeli chodzi o wnętrze i samochód kompletny. Ale aż sobie go obejrzę. Oho. Nie, dobra. To trochę bez sensu. Jednak laweta, wyciągarka, trzeba będzie go wyciągnąć. Ale na razie sobie go całego pooglądam. To były fajne lata, kiedy tak projektowano samochody. Taka piękna tapicerka i fotela, i drzwiowa. Jezus, jaka archaiczna kierownica, brązowe klawisze. Piękne radio w klimacie z tamtych lat. To jest fenomen, jak ten samochód taniał. Pierwotnie był wystawiony za 44 700 zł. W pełni sprawny, jeżdżący, bo rzeczywiście tyle powinien kosztować. Pojawił się problem ze skrzynią. Właściciel powiedział, a to zejdźmy. I zeszliśmy na 36 900, ale jak skrzynia biegów się rozsypała, no to nagle okazuje się, że samochód jest wart 25, a dla klienta nawet 23, bo tak powiedział. Panie Przemku, jak ktoś da 23, to proszę go sprzedać. No więc chyba ja go za te 23 kupię. Taka jest prawda. O, dobra. Szybki zagląd jeszcze pod maseczkę, bo to w sumie dość dawno było demontowane i nawet nie do końca pamiętam, jak to tu jest. Ale jeździł do samego końca. No dobra, skrzyni rzeczywiście, no bo nie ma, bo nie ma. Motor jest 1.8, 90 koni, więc jak na tamte lata fajny, dynamiczny silnik. A, jeszcze muszę pamiętać, że akumulator będę musiał dokupić. Na szczęście mam co wydawać, więc mogę sobie na takie rzeczy pozwolić. A poza tym jest to tak ładny samochód, że warto chociażby z tego powodu go zrobić, bo fajnie byłoby, jakby takie auto wróciło na drogi sprawne, jeżdżące, bo to jest kawał naprawdę fajnej motoryzacyjnej historii.
Audi 80 Coupe z 1979 roku. Silnik benzynowy o pojemności 1,8 litra. Model, który na trwale wpisał się do historii motoryzacji jako protoplasta Audi Quattro, samochodu, który zrewolucjonizował sporty rajdowe. Oczywiście cena zależy od wielu czynników i w zależności od stanu i kompletności waha się od 10 do 45 tysięcy złotych.
Mam nadzieję, że skrzynię biegów da się szybko znaleźć.